Profesjonaliści i amatorzy mają święto, gdy firmy elektroniczne zwiozą wyroby w jedno miejsce. Zaczyna się wtedy niezwykły ruch, bowiem wystawy i targi mają jedną niezaprzeczalną zaletę. Wszystko jest w jednym miejscu. Głównym tematem tego spotkania w Kolonii jest obraz. Taki na fotograficznym papierze i ten w pamięci komputerów. Szczególnie interesowały nas zastosowania Amigi do obróbki telewizyjnych obrazów. Fachowcy nazywają to postprodukcją. Wszystko kręci się wokół Amigi 3000. Operator komputera jest jednocześnie montażystą. Montuje i przekształca telewizyjne obrazy zgodnie z życzeniami reżysera. Komputer staje się w tym układzie mikserem cyfrowym. Do tradycyjnego komputera dodano specjalne karty graficzne, które czynią z niego potężne narzędzie. Możliwe jest prezentowanie samych obrazów z kamery, grafiki i animacji z komputera bądź połączenie cyfrowych wizji z telewizyjnymi. Zamrożony obraz z kamery można dowolnie przerabiać. W tym przypadku operator wykonuje symulowaną operację plastyczną, powiększając pacjentce nos.
Prawdziwa zabawa zaczyna się wtedy, gdy do komputera podłączy się przystawkę do obróbki poszczególnych ujęć. Komputer w tym przypadku udaje prawdziwy telewizyjny mikser. Proszę sobie wyobrazić, jaki to przełom w technice wizyjnej. Nadchodzą czasy wytwórni telewizyjnych, które będą powstawały nawet w prywatnych domach. Przy średnich pieniądzach i dużej fantazji można już wyobrazić sobie studio telewizyjne na biurku. Efekty przedstawione przez nas są zaledwie próbką niezwykłych możliwości techniki cyfrowej.